Siemaneczko, z tej strony Cukiereczek. Dzisiaj zagramy sobie z chłopakami, czyli Tomo i Szymonem. Eee, dzisiaj Szymon będzie występował pierwszy raz na moim kanale. I dzisiaj zagram sobie na drugich kontach. Eee, I zapraszam do oglądania i pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału z dzwonem i lajka pod tym filmem. I do, zapraszam do oglądania. Siema.
Zielony ma idę.
Co?
Oni idą A z zielonym.
No dobra. Macie cheaty.
Szkoda, bo to ja jestem A-playerem.
No, jak chuj.
O kurde.
Ja mam Prima.
A jaką masz rangę?
G dwa.
O w dupę, dobra, B idą chyba. Ej, głowę dostał od swojego.
<laughs> Ja dwóch już skosiłem.
Dorian Lich ma tysiąc widzów?
Nie, idźcie A, idźcie A, idźcie A.
No, no.
Poczekaj, Szymon, zostań. No bo dobra, idźcie, bo to może być.
No dobra, to ja tu zostanę.
Connect. Site.
Ta, idź A, idź A, idź A, Szymon. Dawaj. Uważaj, bo tu może być po prawej. Shift.
A few moments later.
I shift, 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 shift. Cztery kule masz, oj nie, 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 nie.
Easy.
Nie wiesz.
<laughs> Chyba był na ninja.
Sko- możesz skoczyć na ninja, na te boksy. Z kontrolem.
Poczekaj. Nie ma.
Nie ma.
Myślałem, że jest. To rampa będzie.
Rampa albo pałace.
Myślę, że rampa będzie.
Speed, pit chyba, nie?
Mm.
Nie, pałac.
Nie, pałace.
I się tu.
I...
Nic może być. No. Przy konektorze. Konektor.
Scout nam idzie.
Kur... Under, under.
Scout nam idzie. Palę under.
Wyszedł undera. Leży. Leży.
Scout obity. Nice.
Rzucę mała.
A czyste.
Box leży. Zakręt.
Under, under. Leży.
Zakręt był.
Zielony, zostań tam.
Idźcie, idźcie, A. Znaczy B, zostańcie.
A czyste.
Jestem.
<laughs> Leży, ale flash.
Uuuu. Tak nie było.
Chyba dwóch, mi się wydaje.
Co? Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Było tam chyba dwóch.
Jeden leży.
Jeszcze jeden. Jest jeszcze jeden.
Flashuję go. Flashuję, flashuję.
Ja mogę najda rzucić do apsów.
Wziął chyba pakę i uciekł.
Szkoda, bo Kobiego bym mu zarzucił nory i...
Idę B.
Kobe.
Znaczy A. Kurde, teraz. Mit jest?
Ej, ja myślę, że go obiliście.
Kurde. dziewięć H P tylko zadałem mu. Krzesło.
Krzesło.
Nie, nie, nie. Widzisz, rzucać. Daj, wychyl.
To była taka zmyłka, wiesz?
Tak jak z Seasonem koło.
<laughs>
A to po słuchu słyszysz, czy co?
Pala, pałace, pałace i Tetris.
Nie, po prostu mi się crashuje tak czasami.
Pit, pit, one pit.
A jak patrzę powód crasha, to piszę, że przegrzanie.
A po angielsku? Pałace, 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 pałace.
Uważaj, bo ktoś nam może nas podjechać od Tetrisa.
Poczekaj. Leży Tetris, znaczy nie.
Dobrze.
Plecy!
Konektor, konektor.
Mid.
Leży, leży.
Leży, yy, pałace.
Nice. Ja mam loa.
Patrzę mida.
Patrzę mida.
Patrzę mida.
A, a dobra, to patrzę.
Tetrisa nie ma.
On może B chyba. Ale nie jestem pewien.
Nie, paka jest.
A.
Paka, paka, ale Tomek ma pakę.
Ty Kuba, ten twój celownik jest kozak. <laughs>
Wiem. Ja nie wiem, czy nie pa pałace.
Hmm.
Nie ma nic tu na razie.
A w środku, bo nie wiem.
No możliwe. Czekaj.
A może awk jest?
O, C T.
Gdzie jest?
C T chyba.
Co?
Ale nie jestem pewien. To może być.
Tak, tak, C T, C T, C T.
Tak. Nie wychylaj, nie wychylaj.
Skąd?
Cofnij, coś, cofnij się.
Z ticketa?
Tak. Cofnij, cofnij.
Pakę masz, pakę.
Prawo, na prawo, na prawo.
Schowaj się, schowaj, skitraj się, skitraj!
Szymon!
Zaliczam się
Kurrrr.
W sensie cofać na A.
Bomba, bomba, chodźcie, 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 bomba. A W P pit.
Co to jest pit? Rampa? Są Konektor.
Connect, connector.
Konektor, rampa, rampa, rampa.
Te Joker, mogę ci go tam zafleszować?
Nie, nie.
No to...
Ej. Mid chyba.
Tak tupałeś? Jest!
Mit, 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 A W P.
Yy, ta.
Na zakręcie awka.
Od ich strony.
Ej, ej, ramp.
Rampa. Dobra. Typ ma W H chyba. Ej, dziwnie wychylił.
Skąd wiedział?
Ej, plecy! A w awkę ma ostatni.
I pakę chyba.
Trylamy.
Three weeks later.
Jest.
Kur... osiemdziesiąt siedem!
Hmm. Jeden A.
No w sumie też prawda, bo nie skillowy gracz by nie tak, tak by nie strzelił.
Chodź, podsadź. Chodź.
What the...
Biegną.
Co?
Oj! B!
Dwóch, pie- dwóch w połowę mniej.
R.
Kurde B!
No mógłby iść z tego mida.
Co oni mówili
Side?
Przestaje tu jest.
na tej?
Ostatni
Side.
Nie wiem.
B-side.
No. Flash B.
Paka mid.
Ta. Short.
Kuba B są graty.
Zakręt.
Under? Albo to ty. Nie, to ty chyba. Od A mogą iść.
B.
Ja spojrzę dżunglę. A, ty, dobra, zabiłeś ich.
Jeden dół.
Under, under. Nie, pałac masz, Szymon, uważaj, uważaj.
Czy jak tak stoję, to mnie widać?
Mm, raczej nie, ale...
E, A W P nam idzie, nie wychylajcie. Mają pakę na szorcie, tak git.
Nic.
Jestem pałacem na B.
Po... Under możesz mieć Tomek nawet.
Shorty! Minus dwadzieścia dwa podjechał. Bombę za ukradł.
Nadal tu jest.
Ten typ jest odpalony chyba.
No, zajebiście.
B aparty.
W Turcji.
Rewolwer.
Short. Awka przy tym.
Defa nie masz.
Nie zdążę.
Easy. Awka przy wanie.
Nieźle.
Nieźle.
Sorry.
Kuchnia.
Ale że...
Side. Side jeden i kuchnia.
Side zabity kuchnia.
Tu jest.
Kuchnia to jestem odpalony.
Mało ma.
Apsy, apsy jeden. Weź się ktoś wceluj.
Ja plantuję, plantuję.
Apsy, apsy.
Dwóch apsy, dwóch apsy.
Jeszcze jeden?
Za.
O kurde, ale...
Uhuhu. Under chyba.
Kuchnia.
A, no mid, under, nie wiem, coś pomiędzy. Minus sześćdziesiąt.
Dżungla, kuchnia.
Hmm. No, nice. Niektórzy zostałem.
Odpał jeszcze jeden.
What the fuck?
Nie, ten typ jest jakiś dziwny. On jest chyba nubkiem.
Nie będę dawać.
Hello? Patrz, auto mi spalił, nie? Kuchnia jeden.
Plantujcie. Pakę bierzcie.
Patrzcie mi aparty.
Patrzę, osłaniam cię ciałem. Jest, aparty.
Wyszedł, leży.
Skąd? Aparty.
Kurde, wyszedł już kuchnia, dwóch. Ja pierd...
Kuchnia.
Hmm.
Nie wiem.
X D. Czemu z takimi słabiakami gramy? Przecież mamy goldy. <laughs> To jest śmieszne przecież, no.
Stairs.
Jak, a jakbyśmy zrotowali?
Kurde, nie tutaj.
Pod schodami jeden. C T jeden, C T.
Last, last, tutaj.
Auk dla mnie, auk dla mnie, auk.
Dostał, dostał, loa ma.
Dawaj auka cfelu.
Plantujcie. Zaraz ci mołotow. No, czemu on w ciebie strzela?
Gówno.
Ty, prasuję Andera.
Patrzę shorta.
Ale ładny nade, ładny nade do kuchni.
Kuchnia, kuchnia.
Rozłączył się.
Short jest.
Kuchnia.
Jest short. Short leży.
Kuchnia był. Jest. No a.
Jest jak to siałka?
Two hours later.
No i Mołotow.
No nie blokuj, kur...
Auto jest chyba.
Short, short, short. Jest.
Okno wyszedł, okno wyszedł.
Plantuję na, na, na psy.
Leży.
Kuchnia W P, nie wychylajcie.
Jest kuchnia.
No i wychylił.
Patrzę aparty. Short jest. Short jest chyba.
Jest short. Dwóch, dwóch, dwóch short.
Leży jeden.
Drugi jest nubem.
Nice.
Dwie awki na atak, czy git.
Dobra, chodź, przecież to nie ma sensu.
Ja sam na...
Bo w trójkę i tak jesteśmy. No idą B już.
Ja po prostu będę tu uwagę odwracał. Idzie wam już przez dżunglę. Ja cofam.
Nie idę tam dopiero.
Oj.
Leży. Kur.
Underem idzie.
To skamp się na niego.
Jeszcze jeden, nie, short.
Nice.
Dobra. O.
Uuu, I feel good. Dobra.
Musimy się rozdzielać.
Nie jest jeden B.
Ciekawe, który.
Kurwa, nie trafiłem.
Odpał jest na... Dobra, macie szansę.
Jest rampa. Znaczy B, znaczy A. No, nie jest. Co ja gadam?
Na A jest. Będzie pewnie bieg od kuchni. Nie wiem, ja idę mida.
Smoki macie, smoki macie.
Kuchnia, kuchnia, kuchnia.
Dobra, idę.
Mołotowa masz, Tomek.
Idę od pleców.
Nie.
Nice.
Dobra, nice.
Jezu.
G G.
Pa, opuścił grę od razu. Sfel.